Pewnie większość z Was zastanawia się, czy ten sezon wreszcie się skończy. Ja również zadaję sobie to pytanie. Mamy dzisiaj trzynastego grudnia i całkiem fajną, jak na późną jesień, czy w zasadzie prawie już zimę pogodę. Jesteśmy dzisiaj nad Rybnikiem i spróbujemy zapolować na grube płocie. Ja nazywam się Mateusz Przebięda, a Was zapraszam do oglądania. Dlaczego na dzisiejsze wędkowanie wybraliśmy rybnik? Powodów jest kilka. Pierwszy z nich jest taki, że mniej więcej o tej porze rok temu byliśmy tutaj i połowiliśmy sporo fajnych płoci, więc pomyślałem, że korzystając z ostatnich ciepłych dni, spróbujemy przyjechać właśnie tutaj i powtórzyć zeszłoroczny wynik. To jest pierwszy powód. Powód drugi jest taki, że rybnik to jest takie łowisko, które bardzo fajnie pozwala sobie łowić dystansowo. Generalnie bardzo rzadko ryby łowi się tutaj blisko. Chcąc skutecznie łowić płotki, zazwyczaj musimy ich szukać dość daleko od brzegu. Są to dystanse siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, a czasami dziewięćdziesiąt metrów. I okazuje się, że to właśnie na tym dystansie mamy najwięcej ryb, najlepsze brania i najbardziej okazałe egzemplarze. Także to jest drugi powód, dla którego przyjechaliśmy tutaj na rybnik. I powód trzeci jest taki, że chciałem Wam pokazać kilka nowych produktów, które w ostatnim czasie pokazały się w naszym sklepie. Część z nich zrobiła na mnie tak duże wrażenie, że pomyślałem, że jeszcze w tym roku spróbujemy nagrać z nimi jakiś film. Mowa tutaj o nowych wędkach z serii Mantaray Pro. Jedną wędkę z tej serii mam w tej chwili przed sobą i więcej o niej powiem za moment, bo teraz chciałbym Wam opowiedzieć o towarze, który przygotowałem do dzisiejszego wędkowania. Najpierw kilka słów o samej koncepcji na, na to dzisiejsze wędkowanie. Więc wspomniałem Wam wcześniej, że będziemy łowić bardzo daleko. Natomiast jeśli chodzi o podanie towaru, to będzie ono troszeczkę inne od tego, który, które zastosowałem tutaj rok temu. Przede wszystkim drastycznie ograniczymy ilość zanęty, którą podamy w łowisko. Ta zanęta będzie nam w zasadzie służyć tylko do, do zaklejenia koszyka, który będzie wypełniony robakami. No i na wstępie podamy około dziesięciu koszyków samej zanęty. Czyli nie będą to duże kosze do wstępnego nęcenia, a będą to takie koszyczki, yy, którymi będę dzisiaj wędkował. Czyli generalnie tej zanęty będzie niewiele, to będą może, może dwa, może trzy koszyczki. Te duże oczywiście. Także generalnie objętościowo tej zanęty będzie bardzo niewiele. No i mieszanka zanętowa, z której będę dzisiaj korzystał, to jest zanęta Timar Mix Competition Roach. To jest nowa zanęta w ofercie Timara. Zdecydowałem się na nią z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że to jest zanęta troszkę bardziej klejąca od klasycznego roacha. Łowimy bardzo daleko, więc chcę, żeby te koszyki docierały w całości na osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt kilka metrów od brzegu. Powód drugi jest taki, że jest to zanęta o typowo pracującej charakterystyce, czyli taka, która świetnie sprawdzi się przy łowieniu płoci. No i powód trzeci, ta zanęta jest wzbogacona pieczywkiem fluo, drobnym i w niewielkiej ilości, ale może się to okazać dość ciekawym dodatkiem w kontekście jazi, które tutaj między płociami się kręcą i może uda nam się kilka tych jazi odłowić. Te jazie są generalnie dość fajne, bo ich waga dochodzi nawet do, do półtorej kilograma. Na wstępie do wędkowania przygotowałem sobie kilogram zanęty. To jest cała zanęta, którą mam przygotowaną na razie powiedzmy na cztery czy, czy pięć godzin wędkowania. Jeśli jej zabraknie, dorobię sobie drugi kilogram, ale wydaje mi się, że, że raczej nie będzie takiego problemu. W tej zanęcie mam już rozprowadzone przynęty ochotkowate, czyli jokersa i grubą ochotkę haczykową. Tego jokersa jest około stu pięćdziesięciu mililitrów i około pięćdziesięciu mililitrów ochotki haczykowej. Czyli generalnie tych robaków jest dość dużo. I jak wspomniałem wcześniej, na wstępie podam dziesięć koszyczków takiej właśnie mieszanki i dodatkowo podam kolejnych dziesięć koszyczków samych robaków. Natomiast będą to Będą to tylko i wyłącznie pinki. Tych pinek na całe wędkowanie mam przygotowane zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra. Mam też zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra białego robaka, natomiast to jest taka opcja awaryjna. Na razie nawet go nie rozpakowywałem. Zobaczę, jak będzie wyglądało to wędkowanie. Jeśli się okaże, że na przykład będę miał od razu płotki, to raczej nie będę używał tego grubego białego robaka. No co, to chyba tyle, jeśli chodzi o, o samą taką koncepcję łowienia, jeśli chodzi o towar. Teraz zanęcę sobie łowisko, a później opowiem Wam jeszcze o nowych wędkach z serii Mantaray Pro. Teraz mamy dobrą okazję, żeby poopowiadać o nowych wędkach z serii Mantaray Pro. Więc w serii Mantaray pojawiły się trzy nowe modele wędek. Model trzy przecinek sześć metra o ciężarze wyrzutowym do stu gramów, trzy przecinek dziewięć metra o ciężarze wyrzutowym do stu trzydziestu gramów i z tej wędki korzystam właśnie dzisiaj. I wędka cztery przecinek dwa metra o ciężarze wyrzutowym chyba sto osiemdziesiąt albo dwieście gramów, jeśli dobrze pamiętam. W każdym razie to jest kij extra heavy. Jaka jest cecha charakterystyczna tych wędek? Taką wspólną, takim wspólnym mianownikiem wędek z serii Mantaray Pro jest to, że one są niesamowicie wycienione. To jest wędka, która jest wyjątkowo cienka w dolniku. Model cztery przecinek dwa metra z dopiskiem Pro w dolniku jest cieńszy niż model starszy o długości trzy przecinek sześć metra i ciężarze wyrzutowym do stu dziesięciu gramów. Czyli mamy wędkę o sześćdziesiąt centymetrów dłuższą i o dwukrotnie większym ciężarze wyrzutowym, a pomimo tego ona w dolniku jest cieńsza i to znacznie cieńsza. I pomimo tego, że te wędki są bardzo wycienione w dolniku, to charakteryzują się dużą mocą. Generalnie te modele z serii Pro, czyli trzy przecinek sześć metra do stu gramów, trzy przecinek dziewięć do stu trzydziestu i cztery przecinek dwa do dwustu, to są wędki o przeznaczeniu albo rzecznym, albo rzutowym. Ewentualnie ta, ten model stugramowy mógłby być taką wędką bardziej uniwersalną. No i właśnie to jest powód, dla którego przyjechaliśmy dzisiaj na Rybnik, żeby powędkować sobie wędką trzy przecinek dziewięć metra do stu trzydziestu gramów. W tym momencie oddałem nią około dwudziestu rzutów i co mogę powiedzieć, jakie są moje pierwsze wrażenia? Więc dla tej wędki dystans osiemdziesiąt metrów to nie jest żaden problem. W zasadzie bez większego wysiłku koszykiem dystansowym o gramaturze pięćdziesiąt gramów zupełnie powtarzalnie i celnie dosięgałem tych osiemdziesięciu metrów. Zwróćcie też uwagę, że woda delikatnie nam faluje, mamy boczny wiatr. No generalnie nie rzucało się zbyt łatwo. Dystans nie jest tutaj problemem. Problemem mogłaby być celność, także musiałem użyć ciężki pięćdziesięciogramowy koszyk z załadunkiem, a pomimo tego tych osiemdziesiąt metrów nie było problemem dla tego kija. No i tak jak wspomniałem, rzuty były powtarzalne i bardzo celne. Mm. Także to są moje, moje pierwsze wrażenia z rzutów tą wędką. Teraz pewnie chwilkę poczekamy na, na pierwsze branie. No i może uda się coś złowić, nagrać jakieś hole, a później w zbliżeniu pokażę Wam jeszcze tą wędkę i w ogóle opowiem o, o całym zestawie, z którego dzisiaj korzystam. Od momentu, w którym skończyliśmy opowiadać o, o wędkach, minęło może dwie minuty. Herbata dopiero co skończona. I już mamy pierwsze branie. Ryba jest wyczuwalna na wędce. Nie wiem, co to będzie. Szczerze mówiąc, spodziewam się pewnych problemów, bo jeszcze nie zdążyłem rozłożyć podbieraka. No ale może jakoś sobie damy radę bez. Ciekawe, czy będzie to, to płotka. Byłoby fajnie. W każdym razie rybka jest wyczuwalna. Także no, co to mamy? Mamy okonka. No ale trzynastego grudnia to i taki okonek cieszy. No fajny taki około dwudziestocentymetrowy okaz. Branie było dość dobrze widoczne. Pomimo tego, że rybka nie jest jakoś specjalnie duża, łowimy osiemdziesiąt metrów od brzegu, nie było problemów z sygnalizacją. Mamy okonka, że za moment pojawią się płoteczki. Dobrze, że rozłożyłem przed momentem podbierak, bo tym razem chyba troszeczkę większa rybka umieściła się nam na wędce. Zaraz zobaczymy, czy znowu będzie to okoń, czy może tym razem będzie to pierwsza dzisiaj płoć. No. Ryba dość, dość agresywnie idzie do brzegu, także mam wrażenie, że może być to okoń. No w każdym razie zobaczymy, już jest dość blisko. Nie, płetwa nie jest spiczasta.
Jest. No i fajny jazik. To jest właśnie to, o czym mówiłem, że takie dość obfite, dość obfite dobijanie koszyka z zanętą z pieczywkiem fluo może poskutkować jaziami. No i pierwszy taki jaź dzisiaj wpadł naszym łupem, ale w dalszym ciągu czekamy na, na płotkę. Zestaw mamy po raz kolejny zarzucony. Wędkujemy już przez trzydzieści minut. Nie jest źle. Przez te trzydzieści minut miałem trzy brania. Złowiłem okonia, złowiłem jazgarza, złowiłem e, fajnego jazia. E, na razie brak jest płoci. E, może być to spowodowane przynętą, którą, z której korzystam. Generalnie łowię teraz na dość dużą przynętę, taką mocno selektywną, e, właśnie z myślą o łowieniu większych ryb. To są dwie pinki dopięte dwoma bądź trzema ochotkami na haczyku numer szesnaście. Na razie mam brania, ale nie ma, na, na mojej wędce jeszcze nie zameldowała się żadna płoć. Jeśli powiedzmy przez kolejne dwa bądź trzy rzuty znowu odłowię jakiegoś okonia, jakiegoś jazia, no to wtedy postaram się nieco zmodyfikować zestaw. Na pewno wycienię przypon, zmniejszę haczyk i prawdopodobnie drastycznie zmniejszę też przynętę do jednej pinki albo pinki z ochotką na haczyku numer osiemnaście dwadzieścia i żyłce o średnicy zero przecinek dziesięć milimetra. Na razie brania są powiedzmy tak do pięciu minut od, od rzutu, więc czekamy na, na kolejną rybkę i mam nadzieję, że będzie to płoteczka. Tym razem zupełnie inne branie. Najpierw delikatne dogięcie szczytówki, przytrzymanie i odjazd. Ryba też troszeczkę inaczej idzie do brzegu, z nieco wyraźniej wyczuwalnym oporem, ale tempo. Także zobaczymy, co też uda się nam się. Także zobaczymy, co też udało nam się tym razem wyciąć. Generalnie jest fajnie, jak na trzynastego czy czternastego grudnia już w tej chwili rybki biorą bardzo dobrze. W sumie nie spodziewałem się, że brań będzie aż tyle. Także fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że te rybki będą się rozkręcać yy, i uda nam się wykręcić dzisiaj całkiem fajny wynik. Teraz zobaczymy, jaka będzie to ryba. No, hole troszeczkę trwają, bo łowimy daleko od brzegu. Także potrzeba troszeczkę czasu, żeby sobie rybkę do brzegu scholować. No. To, to też to udało nam się podpiąć. To będzie kolejny jaź, bo ryba jest dość mocna.
Nie. Jest pierwsza płoć, ale piękna sztuka. Wow! <laughs> Piękna płoć. Po taką rybkę tutaj dzisiaj przyjechaliśmy. Zaraz ją sobie zmierzymy, ale być może na moich dłoniach nie widać, ale rybka ma spokojnie ponad trzydzieści pięć centymetrów, dobrze ponad pół kilograma. Super, fajnie, że są, mam nadzieję, że zaraz będą kolejne. Jeśli teraz mam na kiju płotkę, to chyba będzie nawet większa od poprzedniej. Ryba od razu bardzo mocno zaczęła walczyć. Także na pewno jest przyzwoitych rozmiarów, no albo jest to, albo jest to troszkę większy jaź. W tym momencie możecie też zobaczyć, jak pracuje kij. A pod taką średnią rybką widać, akcja jest typowo szczytowa, szczytowa czy, czy progresywna. W każdym razie rybkę holuje się bardzo przyjemnie, brania są sygnalizowane bardzo dobrze. A przy okazji dzięki właśnie takiej szybkiej, progresywnej akcji kijem świetnie się, się miota. No, ryba jest jeszcze dość daleko, delikatnie przepłynęła nam w lewo. No jednak ściąganie ryby z osiemdziesięciu metrów musi troszeczkę trwać. No i zaraz zobaczymy, czy to będzie faktycznie płotka, czy może jazik. Na rybniku też bardzo często trafiają się bardzo ładne leszcze, bardzo ładne karasie i jest to przyłów właśnie pomiędzy, pomiędzy płoteczkami. Ale ryba tutaj świetnie walczy. O, jest już przy powierzchni. Oj, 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 oj. Żeby to była płoć. To naprawdę będzie być może płotka tego sezonu. <laughs> Nie, to nie jest płotka, to jest ryba, która prześladuje mnie, oczywiście w cudzysłowiu, przez cały sezon. W zasadzie dzisiaj zrobiłem wszystko, żeby nie łowić leszczy. A zaraz zobaczycie, jakiego leszcza udało mi się podpiąć.
Ale ładny. Uh! <laughs> Super ryba. Ojej. No, myślę, że dobrze ponad dwa kilo. Zaraz go sobie sprawdzę, może nawet trzy kilo. Taki piękny rybnicki leszcz. Ryby, których ponoć było tutaj kiedyś dzikie mnóstwo, natomiast teraz pozostały pojedyncze egzemplarze, ponoć. No jeśli tak jest, to właśnie jeden z nich udało mi się wyciągnąć. Piękna rybka. Pokażę Wam teraz zestaw, z którego dzisiaj korzystam. E, więc zestaw, którego używam, to jest taki zestaw, który świetnie sprawdza się przy łowieniu e, na dystansie. Centralną częścią tego zestawu jest oczywiście wędzisko. Korzystam z wędki Mantaray Pro Feeder o długości trzy przecinek dziewięć metra i ciężarze wyrzutowym do stu trzydziestu gramów. Wędka, wydawać by się mogło, jest dość mocna, bo ma sto trzydzieści gramów ciężaru wyrzutowego. Natomiast łowimy dzisiaj po pierwsze bardzo daleko, a po drugie w bardzo ciężkich warunkach. Mamy mocny boczny wiatr i tutaj użycie lekkiego zestawu, powiedzmy trzydziesto-czterdziestogramowego, byłoby błędem. Ten zestaw przy rzucaniu na osiemdziesiąt metrów po prostu byłby zrzucony, byłby znoszony w lewo bądź w prawo. Byłby problem z celnością i z powtarzalnością rzutu. W takich wypadkach należy stosować zestawy cięższe z koszyczkami rzędu pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów i żeby celnie podawać tak ciężki zestaw na osiemdziesiąt metrów, konieczne są kije o ciężarze wyrzutowym sto trzydzieści, sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu gramów. No ja właśnie z takiego kija korzystam. Dalej do kija mam zapięty kołowrotek Grantham o wielkości pięć tysięcy. Wybrałem ten kołowrotek z kilku powodów. Przede wszystkim bardzo często pytacie mnie o moją opinię na temat tego kołowrotka. Korzystam z niego pierwszy raz i mogę powiedzieć, że w boju sprawdził się świetnie. To, co jest ważne w tej konstrukcji, to jest bardzo duża szpula i taka szpula dedykowana jest do dystansowego łowienia. Kołowrotek ma przekładnię ślimakową, przełożenie cztery sześć do jednego, także to jest bardzo solidna konstrukcja. Wydaje mi się o dość sporym zapasie mocy, także oprócz dystansowego łowienia myślę, że to będzie też fajny kołowrotek do ciężkiego rzecznego federa. Na kołowrotku mam nawiniętą plecionkę o średnicy zero przecinek zero osiem milimetra i żeby nie zrywać tej plecionki przy rzucie bardzo ciężkim koszykiem, do plecionki mam przywiązany przypon strzałowy o średnicy zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Długość tego przyponu to jest około dziesięć metrów.
I na końcu tego przyponu strzałowego mamy koszyk. W tym momencie założony mam koszyk o gramaturze sześćdziesiąt gramów. To jest model Flagman Horizon Large. Koszyk, koszyk oczywiście zamontowany jest przelotowo. Poniżej koszyka mamy około piętnastocentymetrową skrętkę, która zabezpiecza nasz zestaw przed plątaniem. Na końcu skrętki mamy speed swivela do szybkiej zmiany przyponu. Sam przypon, jak widzicie, ma sześćdziesiąt centymetrów długości i zakończony jest niewielkim haczykiem, supermaczem o rozmiarze e, osiemnaście. Będę wykonywał w tej chwili jeden z moich ostatnich rzutów. Przez moment zaczęliśmy się już składać, złożyłem podbierak, ale okazało się, że wreszcie wpłynęły nam w pole łowienia płotki i jazie. Po trzech godzinach, w trakcie których przerzucałem pojedyncze okonie, wydaje mi się, że nagromadziło się tam tyle towaru, że teraz, kiedy te ryby wpłynęły w pole łowienia, no to udaje się je utrzymać. W zasadzie przez ostatnie piętnaście minut miałem sześć albo siedem nieokoniowych brań. pięć z tych brań udało mi się wyciąć. Złowiłem e, dwie płotki i trzy jazie. No, jeden był niewymiarowy. Natomiast na branie czekam około minutki, może półtorej. O, tak jak teraz już coś się kręci. I pięknie, mamy rybę. I zobaczymy, co to będzie. Raczej nie będzie to okoń. W każdym razie branie jest do półtorej minuty i na haczyku melduje się biała ryba. Do zmroku zostało jeszcze no niecała godzina, także myślę, że jeszcze przez godzinkę połowimy. A mówię to dlatego, że czasami po prostu warto walczyć do końca, cały czas próbować wnęcać sobie tę rybę w pole łowienia, bo może się okazać, że będzie tak jak u nas dzisiaj, że w końcu po trzech, czterech godzinach konse- konsekwentnego wnęcania tej rybki w pole łowienia, kolejna płotka, pojawią nam się te ryby, po które przyjechaliśmy. Nie, to jest wzdręga, ale fajna. Taka około dwudziestopięciocentymetrowa ryba. Teraz mieliśmy bardzo dobre ostatnie trzydzieści minut. Ryby teraz w zasadzie cały czas bardzo szybko pobierają przynętę. Zaraz zobaczymy, co udało się zaciąć. Natomiast robi się już coraz ciemniej. Także no, będziemy kończyć to, to wędkowanie. Za moment pokażę Wam ryby, które udało mi się złowić. A to też będzie fajna płotka. Ryba podobnie tak jak poprzednia, gdzieś odbija nam poprzek brzegu. Zaraz ją sobie zobaczymy. Fajna czerwona płetwa, także to jest to. Podbierak złożony, ale jeszcze taką piękną, około trzydziestocentymetrową płotkę udało się nam wyjąć ostatnim rzutem. Więc jest to przyjemne zakończenie dzisiejszego dnia, a być może i ostatniej wyprawy w tym roku. Więc to są rybki, które udało nam się dzisiaj złowić. Rybki za moment wypuścimy do wody i postaram się Wam podsumować jakoś to dzisiejsze wędkowanie. Ryby, które dzisiaj łowiliśmy, to były takie piękne, myślę około trzydziestopięciocentymetrowe płotki. To jest chyba największa, to jest chyba największa z nich. Pojedyncze jazie, leszczyki, taki około dwu i pół kilogramowy leszcz i cała masa tej wielkości okoni, których w sumie w większości nie rzucaliśmy do siatki. Rybki teraz wracają do wody i za moment króciutkie podsumowanie. Przed momentem rybki całe i zdrowe wróciły do wody. Ja teraz szybciu-, szybciutko postaram się Wam podsumować, jak wyglądało to dzisiejsze wędkowanie. Łowiliśmy generalnie przez pięć godzin. W trakcie tych pięciu godzin mieliśmy dwa dobre okresy żerowania ryb na samym początku i na samym końcu, a pomiędzy nimi przez około trzy, trzy i pół godziny generalnie nie za wiele działo się w naszym polu łowienia. Łowialiśmy tylko pojedyncze okonie.
Co jest tego powodem? Wydaje mi się, że to raczej nie jest kwestia nęcenia, bo donęcenie generalnie nie pomogło nam w tym, że ryby wróciły w nasze pole łowienia. One po prostu potrzebowały jakiegoś czasu, żeby gdzieś tutaj zakręcić jakąś rundkę po tym łowisku i wrócić w to miejsce, w którym były rano. Bardzo często dochodzi do takiego, do takiej sytuacji na wodzie stojącej. Bardzo często dochodzi do takiej sytuacji, w której ryby w trakcie dnia odchodzą troszeczkę dalej od brzegu, po czym w porze popołudniowej czy wieczornej z powrotem zaczynają do tego brzegu podchodzić bliżej. I wydaje mi się, że tutaj taki mechanizm może mieć miejsce, tym bardziej, że generalnie tych ryb nie łowi się tutaj w dzień blisko. Optymalna odległość łowienia to jest osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów. No i właśnie na takiej odległości dzisiaj te, te ryby brały. No i stawiam, że to właśnie jakiś taki naturalny cykl dobowy tych ryb wpłynął na to, że łowiliśmy je tylko na początku i na końcu dzisiejszego dnia. No cóż, na dzisiaj to tyle. Oczywiście jeśli wam, jeśli podoba Wam się ten film, no to koniecznie wstawcie lajka. Kto nie zasubskrybował tego kanału, być może teraz jest dobra okazja, żeby to zrobić. No i co? Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia nad wodą.